Tato, muszę z tobą porozmawiać. Nie chcę ci przeszkadzać, ale muszę z tobą pogadać. Jak odsłuchasz, zadzwoń do szkoły. Nie wierzę. Jesteś pewna? Tak było. Chcę umrzeć. Już jestem. Ktoś umarł? Lupita powiedziała mi coś, w co nie mogę uwierzyć. Co? Wyciągnęłaś informację na temat pracy Roberty. Powiedz prawdę. Nie przystawiła mi rewolweru do głowy. Sama mi powiedziała. Wcale nie. Sprawiałaś wrażenie, że wiesz. Dlaczego kłamiesz? Diego mnie poprosił. On cię poprosił, a Ty go posłuchałaś. Lupę jest jedną z nas. Cały czas łazi z innymi. Teraz jest z nami. Jeśli twój narzeczony prosi cię o przysługę, nie odmawiasz. Tak nie można. Słusznie mówimy o Lupicie. Właśnie. Nie kłóćcie się przeze mnie. Jeśli chce być w naszej grupie, nie wolno jej spotykać się z tymi dziewuchami. Zgadzam się. Rzmiję. Co się tak gapicie, głupki? Ale jesteś brutalna. Oszalałaś? Poczekaj, sprawdzę, czy nikogo nie ma. Boję się. Marcelina, nic ci nie jest? Boli mnie. Zaraz się tobą zajmę. Chodźmy, oprzyj się na mnie. Musimy iść. Boli mnie. Dlaczego musiałeś skoczyć? Podoba mi się Twoje uczesanie. Jestem uczesana jak zawsze. Nie, inaczej. No, może. Wiedziałem, że coś zmieniłaś. Chcesz uderzyć? Umiesz w to grać? Tak, ale graj. Piętnaście minut temu powinnyście być w klasie. To prawda, idziemy. Do zobaczenia. Tomas oszalał. Jak może uwodzić córkę dyrektora i to tu, w szkole? To niebezpieczne. Nigdzie jej nie widzę. O kim mówisz? O Robercie. Nie zalewaj. Jesteś wariatem. Pięknie wyglądasz. Co się dzieje? Nic, bo co? Ciągle zerkasz na swoich kolegów. Nie rozumiem. Coś sobie wymyśliłaś. Założyliście się? Nie. Co cię ugryzło? Dlaczego tak myślisz? Tomas, co? Możesz mi zaufać. Nikomu nie powiem. Nic mi nie jest serio. A mówiąc o panienkach... Giovanni, chcę z tobą porozmawiać. Widzisz? Ucz się. Nie trzymaj się brzydkich panienek. Co jest? Jeśli chcesz, załatwimy to na randce. No, no. Załatwimy to teraz. Wsiadaj. Widziałaś Robertę? Co? Na szczęście nie. Nie śmiej się, to nie jest śmieszne. Berton, mogę Ci coś powiedzieć? Nie teraz. Nie mam czasu, jestem zajęta. Pójdę z Tobą. Nie. Czemu nie? To tajemnica. Nie chcę, żebyś o tym plotkowała. Nie zrobiłam tego celowo. Nie będę ryzykować, że wypaplesz. Dobrze. Wchodzisz w to? Chcesz, żebym udawała, że się spotykamy? Tak. Pomożesz mi? Najpierw coś mi powiedz. Co chcesz? Dlaczego się zgodziłeś? To moja sprawa. Więc z umowy nici. Zgoda. Podoba mi się dziewczyna. Nikt nie wie, kim jest. Tobie też tego nie powiem. Pomożesz mi? Robi się zabawnie. To jak będzie? Zgoda. Jestem twoim dłużnikiem. To ja, Marcelino. Marcelino. Przyniosłam jedzenie. Cieszę się. Masz. Co ci jest? Bałem się. Nie martw się. Spokojnie, bo nic nie zostanie. Nie mogę zostawić nawet kruszka ze względu na szczury. Są tu szczury? Nie, ale mogą być. To miejsce jest straszne. Obiecuję, że ładnie je urządzimy. I przyniosę Ci coś, żebyś się rozerwał. Telewizor. Nie sądzę, ale jakieś zabawki. Najważniejsze, żebyś tu został, bo jeśli ktoś cię zobaczy, to już po nas. Zaczynając od ciebie. Ale przyniesiesz mi teraz? Nie ma sprawy. Przytargam go na plecach i nikt nie zauważy. I jeszcze słonia maskotkę. Nigdy nie miałem materaca. W domu spał na nim mój starszy brat. Muszę iść. Posprzątaj te śmiecie. Wiesz co? Spóźnię się i niech na mnie krzyczą. Pomogę ci, żeby to było ładnie. Do roboty. Zachowujcie się, panowie. Tak, poprosił o to, żeby poznać uczniów. Pan rozumie, prawda? Dziwne. Zadał im tę pracę, a dopiero dzisiaj zaczyna. Nie wiem. Coś się stało? Chcę zobaczyć pracę Roberty Pardo. Jest jakiś problem? Nie, ale ta uczennica jest w kaplicy, więc trzeba ją obserwować. Herbaty? Kawy? Rumianku? Lipy? Nie, dziękuję.